Chcę powiedzieć coś, co mnie korci, nie chcę nic tutaj wielce szpącić. Wszyscy jesteśmy gatunkiem ludzi, mamy mocne strony oraz słabości w tłoku naszych codziennych problemów. Mimo że jesteśmy kłębkiem nerwów, chciałbym powiedzieć ci coś prostego, ale w wypowiedzeniu mym trudnego. Mm, mm. Lubię cię, mimo że tego nie okazuje. Lubię cię, choć wszystko na co innego wskazuje. Lubię cię, gdy masz szczęście i uśmiech na twarzy. Lubię cię, nawet gdy zła rzecz się zdarzy. Muszę to powiedzieć, bo mam wyrzuty, że to przeze mnie chodzisz jak struty. Wiele razy mogłem cię zawieść, bo nie byłem w stanie siebie znaleźć. Chcę ci powiedzieć, że jesteś wspaniały, że dumny powinien być świat cały za twoje dobro i twoje jestestwo. Nie tylko ja jeden wiem to. Lubię cię, mimo że tego nie okazuje. Lubię cię, choć wszystko na co innego wskazuje. Lubię cię, gdy masz szczęście i uśmiech na twarzy. Lubię cię, nawet gdy zła rzecz się zdarzy. Pomimo bardzo widocznych różnic będę ciągle i wciąż tą myśl mówić. Chcę prawdziwej integracji z wami, choć zło czasem wiało między nami. Męczące jest życie w samotności, lepiej żyć w stanie ciągłej radości, więc dlatego wyciągam do ciebie rękę, choć mięśnie paliczków cierpią mękę. Lubię cię, mimo że tego nie okazuje. Lubię cię, choć wszystko na co innego wskazuje. Lubię cię, gdy masz szczęście i uśmiech na twarzy. Lubię cię, nawet gdy zła rzecz się zdarzy. Widzę, że nie umiemy się dogadać. Chcę być równy w koleżeńskich prawach, więc proszę, że bardzo cię cenię, bo dajesz temu światu nadzieję mimo wszystkich przeciwności losu. Niech duch jedności dojdzie do głosu, zjednoczmy się jak na ludzi przystało, by potem przyjemności było niemało.
Lubię cię, mimo że tego nie okazuje. Lubię cię, choć wszystko na co innego wskazuje. Lubię cię, gdy masz szczęście i uśmiech na twarzy. Lubię cię, nawet gdy zła rzecz się zdarzy. Lubię tak bardzo rozmawiać z tobą, choć podążamy inną życiową drogą. Jedność w różnorodności jest skarbem, mówiąc to. Nie jestem wariatem, obce siły pod płaszczem jednoczenia dzielą nas, byśmy byli łatwiejsi do rządzenia, dają nagrody największym debilom, a my nie możemy się cieszyć chwilą. Mm, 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 mm. Lubię cię, mimo że tego nie okazuje. Lubię cię, choć wszystko na co innego wskazuje. Lubię cię, gdy masz szczęście i uśmiech na twarzy. Lubię cię, nawet gdy zła rzecz się zdarzy. W dni, gdy jestem bardzo ponury, a na niebie są ciężkie chmury, to wiedz, że zawsze jestem otwarty na tyle, na ile dam radę. To nie jest tak, jak to wygląda. Widzę, jak okiem na mnie spoglądasz, więc chcę, byś nie bał się mnie. Nie jestem zagrożeniem, o czym pewnie wiesz. Mm, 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 mm. Lubię cię, mimo że tego nie okazuję. Lubię cię, choć wszystko na co innego wskazuje. Lubię cię, gdy masz szczęście i uśmiech na twarzy. Lubię cię, nawet gdy zła rzecz się zdarzy. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.